Co jest grane? Wysyp kurierów Glovo. Trzech siedziało tam na ławce, tutaj jeden, dwóch mijałem, czyli łącznie sześciu kurierów, ze mną siedmiu. O, kolejny, zobaczcie. <laughs> Jestem już na rejonie. No i dzisiaj wielki powrót na rower elektryczny. Minęło dużo czasu, odkąd ostatni raz jeździłem rowerem. Żeby was nie skłamać, to 2 miesiące? Jak nie lepiej. Coś takiego minęło, odkąd ostatni raz byłem nagrywać na rowerku. Jest niedziela, 3 godzinki sobie pośmigam. Dobiję sobie do budżetu na szybę w Corsie, bo tam naprawdę bardzo mało zostało już do zebrania. 20 zł powiedzmy, ale lepiej sobie uzbierać z zapasem, nie? Konkurencja jedzie przede mną? Zaraz się pozbędziemy. Potrzymajcie mi piwo. Nie dość, że konkurencja, to jeszcze mi wyjeżdża na drogę. Widzieliście ten ruch? Taki w prawo? Tęskniłem za rowerem. <laughs> Ta sytuacja właśnie mi to uświadomiła. Patrzcie, tam też jedzie konkurencja przede mną. Widzicie? Na rowerku śmiga? O, to dzisiaj chyba zamówienie będzie duże, jak tyle ludzi jest na mieście. Ja chyba sobie spocznę na ławce, bo po co mam jeździć bez celu. Ale ta ilość kurierów to mnie troszkę niepokoi dzisiaj, wiecie? Powiem wam, że jest naprawdę kiepsko. Pokażę wam tam, ilu kurierów siedzi tu w parku.
Można zdjęcie?
Pewnie.
Dzięki.
Spoko. Trzymaj się, cześć. Pozdrawiam, tutaj widzę. I na czym to ja skończyłem? A, mówiłem chyba o tych kurierach. Tutaj patrzcie w prawo, jak jechałem do Żabki, to byli. Zobaczymy, nie no, siedzą dalej. <laughs> Widzicie tu? To nie wróży naprawdę dobrze. <laughs> Nie no, widzę, ja nie zarobię dzisiaj ani grosza. Trzech siedziało tam na ławce, tutaj jeden, dwóch mijałem, czyli łącznie sześciu kurierów, ze mną siedmiu. A na pewno są jeszcze jacyś w samochodach, to doliczcie tam z kilku. To sobie dzisiaj chyba pozwiedzam po prostu Rumię, bo o zarobkach to raczej zapomnij, Romek. O, kolejny, zobaczcie. Co jest grane? Wysyp kurierów Glovo. <laughs> Lepiej byłoby chyba, jakbym do domu pojechał. Nie widziałem nigdy tylu kurierów, nawet latem. Ja wiem, jak to było, widzowie. Siedzi sobie taki kurier w domu, myśli, niedziela, po Andrzejkach, wyjdę pojeździć, pewnie wszyscy będą zamawiać, bo skacowani. No i tak pomyślało 99% kurierów w Rumi. W tym ja. Ja się też do tego grona zaliczam. <laughs> Masakra. Będzie lipa. Ja tutaj nawet się nie nastawiam na jakieś zarobki dobre, bo no nie ma szans. Tylu kurierów Glovo ja nawet latem nie widziałem na mieście. Co dzisiaj?